Witam, tu Aristejo. Ruszajmy w nieznane. Kryjówka bimbrowników. Dort. Hmm. Tu widzę runeczkę. Może zanim doprowadzimy do bitwy, warto będzie, abym, abym wszystko tutaj obadał. Nie, no tu nie można bliżej podejść. To się przyda. Mm, ale ktoś tu rabował. A tu kryształek. Tu nic, a tutaj przyspieszenie. To się sprzeda, gdyż ja już to mam jako czar ustawione. O! Zwierciadło bólu. To też się sprzeda. Aha, stąd przyszedłem. Mm, to może tak. Dawno nie korzystałem z pomocy Gudridy, czyli skorzystamy z jej szału. Aha. Tu. Tu nic. Właśnie, artefakt. Mista, poziom trzeci. Nic się nie zmieniło, czyli muszę mieć więcej artefaktów. Potrzebuję jednej czerwonej runki. Atakujmy. Jasne, że chcę zaatakować. Mm. Taka typowa bandycka armia. Głównie łucznicy stanowią tu pewien problem. O! Aleście się porozchodzili. Hmm. sześćdziesiąt many. Dort, poziom dwudziesty czwarty. Przemytnik i bimbrownik, który wraz ze swoją bandą ukrywa się przed prawem pod przybraniem, pod przebraniem armii nieumarłych. Atak sześć, obrona dwanaście, intelekt dziesięć. Nie jest zbyt potężny.
Hmm. Rzeczywiście, przebrany za nieumarłego. Czy tak? Co tutaj użyć? Tu jest problematyczna armia, gdyż tu zamierzam wszystko objąć to w bardzo ładny sposób. Tylko to jest pytanie, w którym momencie przyzwać dziecię wojny? Może od razu, co? Muszę trochę tego szału zużywać, bo potrzebne to jest mi do osiągnięcia kolejnego aczika. Mhm. Ładnie. I teraz zrobimy im rzeźnię. Raz. Może wszyscy łucznicy padną. Jak to ponowią i to z dużo większą siłą. Hmm. Tak sobie to wygląda. Dobrze, tu można będzie podejść bliżej. I zmasakrujemy toporkami. Mm. Tutaj. Może krok tutaj. Żebyśmy wszyscy byli razem. Runka szczęścia i... I tutaj bijemy. To powinno sporo obrażenia zadać. Aha. Hmm. Może powinienem zostawić tutaj przejście. Tak zrobimy. Z łucznikami trzeba to zakończyć. Może się uda. Prawie. A co to jest siedmiu łuczników? Praktycznie nic. Hmm. Pomyśl. Nie no, raczej mm, inkwizytorom przekażemy. Natomiast oni tutaj podbiegną i za chwilę dostaną od paladynów drugi oddech i będzie rzeźnia. Tu możemy uderzyć. A co? Mm. A może tak pułapki porozbrajcie, co? To by było fajne. Mhm. Tak. W zasadzie to może nie zbliżajmy się.
<laughs> Dobrze. Właśnie. Dotyk Lokiego, tylko komu by to... Tu by było całkiem fajnie. A niech będzie. Tutaj. Osłabię. Tym bardziej, że za chwilę jarlowie tutaj uderzą i dobrze by było, żeby... Żeby no jak najmniej jednostek mogłem oddać. No proszę. Mm. I? I jest nieźle. Tutaj. A to już jest nowa tura. Tylko ja raczej tych po-, poobejmuję czarami, natomiast tu... Tutaj to musi się inaczej to odbyć. Hmm. Chociaż nie, a może temu odpuścimy i wtedy tu bym objął. O! Aha, i szału jest mnóstwo. Hmm. W sumie tu nie ma dobrej opcji. Ale możemy coś takiego zrobić. E, znaczy, znaczy, nie to, to. Chciałem w ten sposób. O. To jest raz. Druga sprawa. Tak. I jeszcze to ponowimy. Hmm. Jest całkiem fajnie. Tu zmasakrujemy toporkami. Pięknie. A tutaj to już w zasadzie formalność. Hmm. Ale teraz to już powinienem osłabiać. To jest w końcu najsilniejsza jednostka w tej chwili tutaj. W armii przeciwnika. Mm, na wszelki wypadek może tu. I strzelamy. Mm. Może być, ale nawet nie przeszkadzałoby mi, gdyby tu w pułapkę poszli. Tutaj. Czy jest sens? Nie bardzo. Wycofamy się.
Czy dziecię ich zabije tutaj? Tu nic. Tutaj. Strzelamy. Mnóstwo szału będzie na kolejną bitwę. Czyli tak, to jest niby taki bandzior, ale całkiem nieźle wskrzesza. Znaczy, no może to nie jest jakiś bardzo liczny oddział, ale... Hmm. Czy to na pewno jest wskrzeszanie? A, to jest widmo! Czyli to jest kopia. No dobrze, no to już wszystko rozumiem. Mhm. No tutaj to wiadomo. Zakończymy to. To może już many nie wydawać. Chociaż z drugiej strony trochę ich tu jeszcze jest. Hmm. Wiemy. Skrzynki żadnej tu nie ma. To cóż, ruszaj do boju. Hmm. Osłabiajmy. Niech szał i mana wzrastają. A tu jeszcze sprawdzę coś. Aha, to tylko chodzi o to, że mamy tu do czynienia z rannymi. A co ty tutaj takiego masz? A, osłabienie. Dobrze, to nie jest problem. Mm. Fajnie. A, walczy, walczy ze sobą. <laughs> Tutaj, tu nic. Tu też nic. O, pułapeczka. Nie no, podchodzenie tutaj nie ma sensu żadnego. Tutaj tak. Strzelajmy. I tutaj podobnie. Mm. Kajdany. Ale to nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Tu w zasadzie już sami widzicie, zbliżamy się do szczęśliwego końca. Nieprawdaż? No właśnie, magiczne kajdany. Tu nic. Tu mogę przekazać dodatkowy ruch, żeby to szybciej skończyć. Mhm.
Wow. Doświadczenia było sporo. I zobaczcie, sto tysięcy. Mm. Dort. Oho! No. Zadałeś nam niezłego łupnia. Uuu, au. Teraz plecy będą mnie bolały przez tydzień. Mów, kim jesteś i czym ci zawiniłem. Mam na imię Olaf. Kim jesteś? Spodziewałem się znaleźć tu nieumarłych i nekromantę. Dalej, mów, co tu się dzieje. Może będzie można w niego kupować. Hmm. Na przykład artefakty. O czym ty mówisz, chłopcze? Nie jesteśmy nieumarłymi, tylko zwykłymi, pracującymi ludźmi. Nazywają mnie Dort. A jeśli chodzi o to, co tu się dzieje, cóż, robimy co możemy, żeby związać koniec z końcem. Pytam, w jaki inny sposób szary człowiek miałby przeżyć na tym okrutnym świecie? Trochę oszustwa tu, trochę kradzieży tam. Chwytaliśmy się wszelkich sposobów. Teraz wpadł mi w ręce destylator bimbru. A, a niedaleko jest karczma. Pewnie współpraca przebiega. Hmm. Prawdziwa okazja, mówię ci. Dlaczego przebieracie się za nieumarłych? Elfi strażnicy przyprowadzili mnie tutaj. Myśleli, że to siedziba nekromanty. Cóż, przyznaję, życie nie zawsze jest dla nas łatwe. To ryzykowny interes, rozumiesz? Takich jak my w Arlani jest na pęczki i jeśli dowiedzieliby się, że mamy to urządzenie, sami zechcieliby położyć na nim łapska. Ale jeśli ludzie będą myśleć, że jesteśmy martwiakami, nikt nie będzie na tyle głupi, żeby przyjść tu z własnej woli. Oczywiście ty się nie liczysz. Słuchaj, mówiłeś, że przysłały cię elfy, tak? To pewnie znaczy, że czekają na zewnątrz, obserwując wejście. Czy mógłbyś wyświadczyć nam wielką przysługę i trzymać ich z daleka od tego miejsca? W końcu jesteśmy krewniakami, że tak powiem. Jedną wielką rodziną i tak dalej. To będzie nasz mały sekret, dobrze? A co powiem elfom? Cóż, powiedz im, że zabiłeś nekromantę, pewnie nie będą chcieli sprawdzić i nasza kryjówka pozostanie tajemnicą, a za twój trud nagrodzimy cię złotem, a ja dorzucę ci ma cały antałek piwa. O, to może brakujący antałek piwa. Naszego ulubionego gatunku. Przekonałeś mnie, pomogę ci, dopilnuję tylko, żebyś, dopilnuj tylko, żebyś dotrzymał słowa, a tutaj kłamać w takiej błahej sprawie. Za kogo ty mnie masz, Dort? Powiem elfom prawdę i pozwolę im zadecydować, co z wami zrobić. Nie, no to bierzemy pierwszą opcję.
I... I zobacz... A nie. To jest coś innego. To daje dwadzieścia punktów szału, ale odbiera manę. Tylko że czasem to jest użyteczne. A zobaczmy, może coś kupi się tutaj. Hej, Olafie, czy to ty? Chodź, chodź. Nie wstydź się. Nikt cię nie śledził, prawda? Nikt mnie nie śledził. Tylko przechodziłem obok. Dobrze znów cię widzieć, Dort. Pokaż, co tam przyrządziłeś. Gdy mnie nie było. Regalia. Potrzebuję regalia. To jest fakt. Dla jednej z moich walkirii. A to, to jest no całkiem przyjazne. dwieście do, do dowodzenia dodatkowego. A, a także będzie idealnym prezentem dla jednej z moich walkirii. A to ubranie i można to ulepszyć. Co prawda obniża intelekt yy, o dwa. Minus dziesięć procent do wymaganego dowodzenia wieśniakami, zbrojnymi łucznikami. Lipa. E, morale. E, ale to będzie można ulepszyć. Kosztuje czterdzieści tysięcy. Bierzemy. Co się tyczy armii. A nic ciekawego. Hmm. Ale ja coś pamiętam, że jedna z moich walkirii, o właśnie, jest na trzecim poziomie i chętnie przyjęłaby regalie. Tak, trzeci poziom. Czwarty. To może teraz zechce ze mną porozmawiać. Wyglądasz na smutną, jasnowłosa walkirio. Czy jest coś, co mogę zrobić, by cię pocieszyć? Chyba tak, Olafie. Ciągłe rozrzucanie monet na polu bitwy wyczerpało moje osobiste zapasy. Obawiam się, że nie będę mogła ci służyć, chyba że spełnisz moją małą prośbę. Pomogę ci, jeśli tylko zdołam, jasnooka Kristo. Powiedz tylko, czego potrzebujesz. Och, wstydzę się wypowiedzieć tego na głos. Ale potrzebuję pieniędzy, dużo pieniędzy, milion sztuk złota, nie mniej. Teraz już wiesz, czemu nie ośmieliłam się od razu prosić cię o taką sumę. Tak, to mnóstwo pieniędzy, Kristo, muszę nad tym pomyśleć. Milion sztuk złota wygląda na to, że bogowie nam dziś sprzyjają. Mam dokładnie tyle pieniędzy i z chęcią ci je oddam. Tylko tak szczerze mówiąc, to, to ja mam jej dać milion, żeby ona mi co jakiś czas coś tam oddała i to jeszcze przy założeniu, że, <laughs> że trafię na taki moment, kiedy użyję jej pomocy i ktoś u mnie polegnie. <laughs> Hmm. No dobra. Masz milion. A w aneksie mówił, że tu żaden problem, żeby, żeby, znaczy, że nie jest problemem stracić trzy miliony. <laughs> Nie drażnij się ze mną? Och, to najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Jestem ci taka wdzięczna. Niech no cię uściskam. A może chcesz jeszcze? <laughs> Za takie coś. Chętnie. Walkiria obejmuje cię rękami i mocno przyciska do siebie. Mm. Gdzie one są? Dasz mi je? Nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła je przeliczyć. I co? Na wyprawę do galerii pójdziesz? Proszę, weź. No to mamy bańkę w plec. Ale to nie jest problem. Na chwilę obecną mamy ich dużo więcej. Mm. A szkoda, że nie dostałem brakującej beczułki. Hmm. O, Ulubieniec Bogów, nowy tytuł. Wykonałeś zadanie dla Walkirii Christy i ze względu na twą szlachetność jesteś teraz ulubieńcem bogów. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym zobaczymy, co nowego pojawiło się na zewnątrz.